To, co świat obserwuje teraz, nie jest nawet porażką dyplomacji ani porażką wywiadu. To obraz totalnego rozkładu zarządzania dwóch systemów politycznych jednocześnie: administracji Trumpa oraz kremlowskiej pionowej struktury władzy. Takiego chaosu świat nie widział od dziesięcioleci. I jedyną osobą, która nazywa to, co się dzieje, właściwym słowem, jest Jewgienija Albats. Powiedziała krótko: Mam wrażenie totalnego bałaganu. I to nie jest emocja, to diagnoza. Spójrzmy, co dzieje się w Waszyngtonie. Nikt nie rozumie, skąd wzięło się 26 punktów, które rzekomo miał omawiać Biały Dom. Marco Rubio, człowiek, który jednocześnie pełni funkcję szefa Departamentu Stanu oraz doradcy prezydenta do spraw bezpieczeństwa narodowego, publicznie oświadczył: Po raz pierwszy usłyszałem o tym dokumencie z przecieków. Powtarzam, szef amerykańskiej dyplomacji po raz pierwszy dowiedział się o strategicznym planie pokojowym z prasy. To poziom Afryki lat 60., a nie supermocarstwa. Trump pisze w mediach społecznościowych, że niczego nie widział, ale być może wszystko się uda. To oznacza, że, jak mówi Albats, on sam nie wie, co tak naprawdę dzieje się w jego własnym otoczeniu. Równolegle z Genewy napływają informacje. Nie ma żadnych 26 punktów, jest 19. W nich rzekomo znaleziono kompromis. Moskwa odpowiada na to: nie, jest 28, potem 27, potem znów 28. To nie są negocjacje, to tańce pijanego słupa wokół ogniska, gdzie każdy wykrzykuje swoją liczbę, by pokazać wpływy. I teraz najważniejsze. Kto pisał te plany pokojowe? Albats mówi wprost. Pisał je Kirill Dmitrijew, człowiek, który powinien zarządzać Funduszem Majątku Narodowego, a zamiast tego zamienił się w kuriera między Kremlem a Trumpem. Drugim autorem był Steven Witkoff, deweloper, przyjaciel Trumpa, biznesmen bez doświadczenia dyplomatycznego. Albats cytuje swoje źródła. Używali ChatGPT do wypracowania sformułowań. To nie metafora, to rzeczywistość na poziomie bananowej dyplomacji. Dokument, od którego zależy los Ukrainy, Europy i porządku międzynarodowego, w połowie został napisany przez sztuczną inteligencję, która zebrała frazy z rosyjskich i zachodnich archiwów. A na tle tego cyrku Kreml udaje, że jest panem sytuacji. Ale Albats obnaża prawdę. Putin pilnie potrzebuje przerwy, tak jak powietrza. Ma problemy. Brak chipów, rozpadająca się infrastruktura łączności, systemowy kryzys przemysłu obronnego, wyczerpane radzieckie zapasy sprzętu oraz gwałtowny spadek dochodów budżetowych z powodu nacisku sankcji naftowych.
To nie propaganda, to rzeczywistość polityczna, o której wiedzą amerykańskie instytucje. I w tym chaosie istnieje tylko jedna stabilna prawda. Putin nie może wygrać i nie zdąży przezbroić kraju. A więc desperacko szuka pauzy, jakiejkolwiek, za każdą cenę. Ale Ukraina, na progu zimy, także znajduje się w rozpaczliwym stanie. Charków bez ciepła, Kijów pod stałymi uderzeniami. Zima będzie brutalna. Dlatego na stole nie leży pokój. Na stole leży przetrwanie dwóch systemów, które pękają w szwach. I tylko Albats nazywa to uczciwie. Bałagan, który oba obozy próbują ukryć. Jeśli słuchać rosyjskiej propagandy, można odnieść wrażenie, że Putin kontroluje wszystko, że ma idealny system, idealną pionową władzę, idealną armię i idealną gospodarkę. Ale Albats robi to, czego nie robi żaden kremlowski rzecznik. Patrzy nie na słowa, lecz na mechanizmy. A mechanizmy Putina są zgniłe, zepsute, zapadnięte pod własnym ciężarem. Zacznijmy od najważniejszego chipów. Putin może grozić komu chce: Ukrainie, NATO, USA, Gruzji, Mołdawii. Ale współczesna wojna nie opiera się na popisie ani na patriotyzmie. Opiera się na mikroelektronice, a tej Rosja nie posiada. I żadne patetyczne forum technologiczne wstawania z kolan tego nie zmieni. Albats mówi o tym chłodno i bezlitośnie. Rosja nie zdołała stworzyć własnej produkcji chipów. Wszystkie Iskandery, Kalibry, wojna elektroniczna, drony, systemy nawigacyjne – wszystko działało na zagranicznej elektronice, która do 2022 roku była po cichu kupowana przez Chiny, Koreę, Malezję. Teraz kupuje się ją przez Kazachstan, przez zmilitaryzowane szare schematy. Ale tej skali jest za mało i problem nie jest tymczasowy. Jest strukturalny, ponieważ każdy chip to łańcuch dziesiątek krajów i setek technologii. A Rosja została od tego łańcucha odcięta.
Dlatego właśnie Putin uderza w Ukrainę tłuszczem, resztkami radzieckich magazynów, przerzucając na front czołgi z lat 50. oraz rakiety z lat 60. i 70. A teraz drugi element słabości: rosyjska infrastruktura łączności.
O tym, że w regionach pada internet, już słyszeliście, ale Albats doprecyzowuje szczegóły, które docierają do dziennikarzy wyłącznie przez zamknięte kanały techniczne. Stacje 3G i 4G nie wytrzymują obciążeń i masowo wychodzą z użycia. Nie dlatego, że ktoś je niszczy, lecz dlatego, że fizycznie dożywają swoich ostatnich lat. To sprzęt, który powinien zostać wymieniony od 5 do 7 lat temu, ale pieniądze poszły gdzie indziej. Na pałace, na prywatne armie, na korupcję, na wojnę. W rezultacie, aby Moskwa mogła w ogóle funkcjonować, operatorzy sieci są zmuszeni wywozić sprawne stacje z regionów i instalować je w stolicy. To symboliczne. System ratuje Kreml i zabija regiony. Trzecia słabość to gospodarka. Albats przypomina, że ropa spadała do 37 dolarów za baryłkę. To poziom poniżej granicy przetrwania budżetu. 40 dolarów to punkt krytyczny. Ale teraz istnieje czynnik jeszcze silniejszy. Sankcje wobec Rosniefti i Łukoilu, które wprowadzili Amerykanie. Albats podkreśla, Kreml naprawdę się przestraszył. I właśnie po tych sankcjach Dmitrijew pojawił się w Waszyngtonie jak chłopiec, którego wysłano, by dogadał się o cokolwiek. Dalej, jeszcze głębiej. Putin rozumie, że Trump, niezależnie od tego, co mówi, reaguje wyłącznie na siłę. To nie opinia Albats, to fakt historyczny, którego Stany Zjednoczone nauczyły się jeszcze od czasów Kennana. Z czekistami rozmawia się tylko przez nacisk. Trump może publicznie zachwycać się Putinem, może powtarzać jego tezy, ale za kulisami rozumie, że Rosja znajduje się w gorączce. I ostatnie, najbardziej bolesne. Putin potrzebuje przerwy nie dla pokoju, lecz dla nowej wojny. Albats formułuje to wprost. Jego ostatecznym celem nie jest Ukraina, lecz Europa. Do tego potrzebne są nowe rakiety, nowe drony, nowa elektronika. A tego nie ma. Stąd nerwowa dyplomacja, stąd feeryczny chaos wokół planu pokojowego, stąd próby łatania dziur propagandą, która wymyka się spod kontroli. Stąd nieustanne próby wymuszania na Zachodzie pauzy. Putin nie jest silny. Putin jest osaczony. I Jewgienija Albats dostrzegła to wcześniej niż inni. Jeśli odrzucić łupiny i spojrzeć w sam rdzeń, stanie się oczywiste. Cała ta szalona historia wokół planu pokojowego to nie dialog USA z Rosją, nie poszukiwanie kompromisu i nie dyplomacja. To operacja przetrwania Putina, który znalazł się w sytuacji boksera, który stracił słuch, wzrok i koordynację. Machając rękami w stronę przeciwnika, nie rozumie, że bije powietrze.
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że Moskwa dominuje. Putin siedzi na Kremlu, przyjmuje amerykańskich emisariuszy, uśmiecha się do kamer. Ale Albats trafnie wyjaśnia, to nie siła, to desperacja. Dlatego plan pokojowy nie jest dokumentem, lecz symptomem. Zacznijmy od najważniejszego. Dokument napisany przez Dmitrijewa i Witkoffa przy pomocy ChatGPT to nie umowa, nie platforma i nie mapa drogowa. To wizytówka słabości Kremla, który gotów jest zgodzić się na jakikolwiek tekst, byleby przyniósł pauzę. Dla Putina ważne jest jedno: zatrzymać ukraińskie uderzenia, przetrwać zimę, uzupełnić zapasy chipów, zgromadzić rakiety, kontynuować rozwój przemysłu obronnego, a dopiero potem wrócić z nową agresją. Nie potrzebuje pokoju, potrzebuje przerwy. Ale właśnie to widzą teraz w Waszyngtonie. I co ważne, widzą to nie tylko zwolennicy demokratów czy jastrzębie. Widzą to instytucje, te same, na których opiera się każda amerykańska administracja. Instytucje, które wcześniej były gotowe wierzyć w stabilność Kremla, a teraz widzą jego rozkład od środka. Trump nie jest prorokiem, lecz przypadkowym podmuchem wiatru. Albats formułuje to błyskotliwie. Nie słuchajcie, co Trump mówi, patrzcie, co robi. A co robi? Otwiera drzwi ludziom takim jak Witkoff, dopuszcza do siebie dyletantów, operuje tezami, które przyniesiono mu wczoraj, straszy i bardziej boi się publikacji Fox News niż architektury świata i bezpieczeństwa. Ale paradoksalnie właśnie chaos Trumpa czyni go niewygodnym partnerem dla Kremla. Putin przywykł do rozmów z ludźmi przewidywalnymi, skorumpowanymi, bojącymi się ryzyka. Trump taki nie jest. Nie jest agentem Kremla, jak krzyczą media społecznościowe. Jest człowiekiem bez systemu, żyjącym impulsami. I Putin nie potrafi go kontrolować.
Jedyną rzeczą, która może utrzymać Trumpa w pewnych ramach, jest siła. Właśnie na to zwraca uwagę Albats. Czekiści reagują wyłącznie na nacisk i działa to w obie strony. Putin rozumie siłę i Trump rozumie siłę. Ale obecnie amerykańska machina funkcjonuje w szczególny sposób. Siły Stanów Zjednoczonych są skierowane nie bezpośrednio przeciwko Putinowi, lecz na powstrzymywanie chaosu, który on rozrzuca. Dziś, 9 grudnia, co nowego dzieje się wokół tej historii? Waszyngton zwiększył presję na Saudyjczyków, przygotowując grunt pod spadek cen ropy. To cios w Kreml, który Albats przewidywała z wyprzedzeniem. W Unii Europejskiej uzgodniono kolejny pakiet sankcji, w którym wzmocniono kontrolę nad omijaniem ograniczeń dotyczących chipów. To uderza bezpośrednio w serce kremlowskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego. Źródła ukraińskie informują, że ataki dronów na rosyjskie bazy paliwowe będą zimą tylko narastać. To strategiczna odpowiedź na próby Kremla zamrożenia frontu.
W Moskwie ponownie krążą plotki, że proces negocjacyjny wymknął się spod kontroli, a struktury siłowe są wściekłe na Dmitrijewa za jego rolę samozwańczego negocjatora. I co najważniejsze, według danych Financial Times amerykański wywiad wprost ostrzega Europę. Putin będzie imitował negocjacje, ale przygotowuje wzmocnienie mobilizacji na wiosnę. To całkowicie pokrywa się z oceną Albats. Putin chce pauzy, ale nie pokoju. I właśnie dlatego Trump, Witkoff i Dmitrijew nie są negocjatorami, lecz statystami w oszustwie, w którym stawką jest czas. Teraz ważne jest coś innego. Zachód zaczyna rozumieć, że plan pokojowy napisany na kolanie to nie dyplomacja, lecz symptom rozpadu kremlowskiej logiki. Istnieje fundamentalna myśl, którą Jewgienija Albats powtarza właściwie między wierszami. Putin nie przegrał wojny na froncie. Putin przegrał wojnę z rzeczywistością. Rosyjski system okazał się fizycznie i intelektualnie niezdolny do prowadzenia długotrwałego konfliktu przeciwko Ukrainie wspieranej przez nowoczesny Zachód. Nawet jeśli pomoc amerykańska chwilowo grzęźnie, nawet jeśli Europa się spiera, nawet jeśli zima będzie ciężka, geopolityczna matematyka została już policzona i wynik nie jest na korzyść Kremla. Putin przegrywa z techniką, z cyfrą, z elektroniką. Albats stale podkreśla, że Rosja jest państwem ogromnym, lecz technologicznie zacofanym, żyjącym na radzieckich kulach ortopedycznych. Właśnie dlatego Kreml tak bardzo boi się sankcji wobec Rosniefti i Łukoilu, ponieważ każdy dolar wypływający z budżetu naftowego to utracony chip, utracony dron, utracony Iskander. Dziś, 9 grudnia, sytuacja jest jeszcze gorsza. W Moskwie pod pozorem optymalizacji zamyka się stare stacje 3G, ponieważ nie ma już części zamiennych, a nowych się nie sprowadza. Operatorzy oficjalnie potwierdzają awarię łączności w regionach, które Kreml tłumaczy cyberatakami, ale to kłamstwo. Aparatura po prostu umiera. Gwiazda rosyjskiego arsenału, Sarmat, którym Miedwiediew straszył Europę, eksplodowała podczas startu w obwodzie orenburskim. Wojskowi wpadali w furię na zamkniętych naradach, ponieważ nie potrafią wyjaśnić przyczyny awarii. To nie jest armia XXI wieku. To armia, która krzyczy, że jest wielka, ale nie potrafi doprowadzić rakiety do startu. Putin przegrywa gospodarczo. Najnowsze dane Bloomberga z 9 grudnia pokazują, że dochody naftowe Federacji Rosyjskiej za listopad-grudzień spadły do poziomu, który Ministerstwo Finansów próbuje ukryć pod eufemizmami typu korekta prognoz. Tłumaczenie: pieniędzy nie ma. Wystarczy ich na emerytury i propagandę, ale nie na nową eskalację.
Putin marzy o wojnie z Europą. Albats to podkreśla. Ale gospodarczo Rosja już się załamała. I tak, Kreml nigdy tego nie powie, lecz w ostatnim czasie miliardy idą na import równoległy, miliardy na pensje zmobilizowanych, miliardy na przekupywanie regionów, miliardy na prywatne armie i operacje specjalne. Budżet nie ma rezerw, gospodarka nie ma wzrostu, rubel nie ma perspektyw. To nie jest zwykłe osłabienie, to utrata strategicznego oddechu. Putin przegrywa ze swoim własnym aparatem. Albats mówi o tym, że Kreml zamienia się w maszynę działającą wyłącznie na kłamstwie, strachu i pokazówce. I to jest główny koszmar Putina. Reżim przestał funkcjonować racjonalnie.
Przykład ostatnich dni. Struktury siłowe na poważnie dyskutują, jak właściwie interpretować przecieki z negocjacji i kogo ogłosić winnym. Dmitrijew, jak mówią, otrzymał już ostrzeżenie, że jest go za dużo. Witkoff w ogóle stał się memem, a MSZ stoi z boku, jakby to nie był ich cyrk. Kreml nie jest już maszyną, to zoo grup interesów, które próbują przetrwać, podczas gdy kapitan udaje, że trzyma ster. Putin przegrywa z Ukrainą. Nawet mimo ciężkich uderzeń, nawet mimo zniszczeń, nawet mimo zimy, Ukraina walczy i robi to skutecznie. W ciągu ostatniego tygodnia zniszczono bazy paliwowe w kraju krasnodarskim. Ataki na zakłady Kamaz zakłóciły produkcję podwozi dla sprzętu wojskowego. Drony przedarły się głębiej na tyły niż kiedykolwiek wcześniej. Ukraina oficjalnie potwierdziła, że balistyczny kompleks Hrom przeszedł kolejne testy. To oznacza tylko jedno. Putin nie kontroluje już strategicznej inicjatywy. Putin przegrywa z przyszłością. Albats podkreśla, Putin nie potrafi żyć w logice długofalowego wyboru. Potrafi żyć wyłącznie w logice przetrwać. Ale historia nie polega na przetrwaniu. Historia polega na ruchu. I dziś widać to wyraźnie. Ukraina zmierza w stronę NATO. Europa zmierza w stronę strategicznej autonomii od Rosji. Stany Zjednoczone zmierzają w stronę presji siłowej na Kreml, a Rosja zmierza w stronę rozkładu, którego nie da się już ukryć. Putin przegrywa nie dlatego, że upadł na froncie. Przegrywa dlatego, że jego świat się skończył, a nowego świata nie potrafi stworzyć. I to jest główny wniosek Jewgenii Albats. Jewgienija Albats nie należy do ekspertów, którzy mówią łagodnie. Należy do tych, którzy mówią prawdę, nawet jeśli ta prawda rozrywa utrwalony obraz światowej polityki.
Jej główny wniosek brzmi następująco. System putinowski runie nagle, nie z powodu czołgów i nie z powodu dronów, lecz z powodu wewnętrznej awarii, której nie będzie już w stanie kontrolować. Może to być cokolwiek: załamanie budżetu, katastrofa technogeniczna, masowa ucieczka elit, gwałtowny spadek cen ropy, bunt w strukturach siłowych albo gorący punkt, którego Kreml nie będzie w stanie stłumić. Ale istotne jest co innego. System nie potrafi już reagować racjonalnie. Reaguje histerią, chaosem i propagandą. To, co widzimy teraz w historii z planem pokojowym, jest najlepszym dowodem. Zamiast profesjonalnej dyplomacji Kirill Dmitrijew, zamiast mechanizmu państwowego ChatGPT, zamiast realnej strategii seria panicznych pakietów i punktów, których liczba zmienia się co 2 dni. Zamiast spójnej linii chaos i pokazówka. To są oznaki finalnego stadium reżimu. Dlaczego finał będzie nagły? Albats rozumie mentalność czekistowskiej elity lepiej niż większość ekspertów. Mówi, czekiści uznają wyłącznie siłę i tylko nacisk zmusza ich do działania. Ale dziś nacisk jest bezprecedensowy. Gospodarka się sypie, infrastruktura wali się, zapasy uzbrojenia są wyciśnięte do sucha. Na froncie nie ma postępów, sojusznicy zbiednieli i są zmęczeni. Chiny przestały dostarczać kredytowy tlen. Ropa jest zagrożona spadkiem. Europa zbroi się szybciej niż oczekiwano. Ukraina osiąga nowy zasięg uderzeń. Trump gra w swoją grę, której Kreml nie potrafi kontrolować. Tak działają systemy przed upadkiem. Na zewnątrz wyglądają monolitycznie, a wewnątrz są całkowicie zgniłe. Putin budował reżim na strachu, ale strach znika. U elit z beznadziei, u społeczeństwa ze zmęczenia, u struktur siłowych z poczucia własnej niezastąpioności, u Zachodu ze zrozumienia, że groźby już nie działają. Gdy strach znika, reżim zamienia się w pustą skorupę, w której wszyscy trzymają się imitacji stabilności, a imitacja nie jest wieczna. Dlaczego wszystko może zacząć się od drobiazgu? Przypomnijmy sobie, jak upadł ZSRR. Nie z powodu nuklearnego pojedynku, lecz w wyniku kaskady drobnych czynników. Spadku cen ropy, zacofania technologicznego, porażki reform, utraty zaufania do systemu. Dziś widzimy to samo, tylko szybciej, brudniej i agresywniej. Reżim putinowski opiera się nie na konsensusie, lecz na strachu, przemocy i absolutnej zależności elit od jednej osoby. Ale gdy lider traci zasoby, elity przestają się bać. Gdy elity przestają się bać, zaczyna się rozłam. Gdy zaczyna się rozłam, reżim upada.
Albats mówi o tym niemal wprost. Putin znalazł się w słabej pozycji i tylko presja zmusi go do ustępstw. To nie jest tylko analiza, to wyrok dla systemu, który utracił zdolność do samoodnowy. Ukraina jest kluczowym czynnikiem załamania. Ukraina nie tylko się broni. Ukraina niszczy ostatni mit, na którym opierał się reżim Putina. Mit wielkiej, niezwyciężonej Rosji, zdolnej siłą zmieniać losy sąsiadów. Gdy ten mit ostatecznie runie, runie też władza, która została na nim zbudowana. Ukraińskie uderzenia w bazy paliwowe, zakłady, lotniska i logistykę to nie tylko strategia wojskowa, to cios w serce systemu putinowskiego. Z każdym dniem Putin staje się słabszy. Z każdym dniem Ukraina staje się silniejsza i bardziej zaawansowana technologicznie. Z każdym dni.